Ech. Ależ ta gra jest
Zagrajnik T V.
Miałem szczerą nadzieję, że do tego nie dojdzie i że nie będę musiał tego mówić, ale nie mam wyjścia. Bo niestety Call of Duty Vanguard jest głupie. A właściwie to nawet jeszcze głupsze niż Call of Duty World War Two sprzed czterech lat. Jednak uczciwie muszę przyznać, że wcale nie jest głupsze, a raczej jest równie głupie, co Battlefield pięć. Tak, Vanguard to głupia gra. Ale na szczęście nie w całości i chciałbym to postawić jasno już na początku tego materiału. Bo jak niemal każde Call of Duty od lat, także najnowsza część to w istocie trzy gry w jednej. Czyli tryb multiplayer, zombie oraz właśnie kampania singlowa. Każdy z tych modułów został stworzony przez odrębny zespół, a nawet studio, jak to tradycyjnie ma miejsce w przypadku zombiaków. Każdy powstawał z myślą o zupełnie innych grupach graczy i każdy mógłby tak właściwie funkcjonować zupełnie niezależnie od pozostałych, jako samodzielna produkcja. O ile jednak multiplayer jak zawsze wykonany jest świetnie i fani Call of Duty w większości będą nim zachwyceni, o ile tryb zombie jest nawet jeszcze lepszy, bo waszło w nim sporo zmian i osobiście bawiłem się przy nim bardzo dobrze, mimo że z reguły nie miałem do tego trybu cierpliwości, o tyle kampania singleplayerowa Call of Duty Vanguard, kampania singleplayerowa Call of Duty Vanguard jest głupia. No dobra, to od czego by tu zacząć? Serio, nie wiem, od czego zacząć, bo mam tu listę tego, co mi się w Call of Duty Vanguard nie podobało i jest to, no, naprawdę długa lista. I nawet bym wam ją pokazał, ale no wtedy ten film nie miałby sensu, no i są to wulgaryzmy, więc... więc może jednak nie. No to może zacznijmy od tego, co powinno być w Vanguard najmniej istotne, a jednak twórcy na siłę i po trupach chcieli uczynić z tego najważniejszą składową gry. Tak, pogadajmy o fabule.
Bob's your uncle.
Na papierze nie wyglądała ona niby tak źle. Vanguard miał otóż ukazywać działania specjalnej jednostki, w skład której wchodzą najlepsi żołnierze alianckich armii, a nawet żołnierka sowiecka. Atutami historii miała być także chemia między bohaterami i antagonistami, co miała zagwarantować gwiazdorska obsada z Dominikiem Monaghanem na czele, a także nienachalne wątki historical fiction, czyli element często idący w parze i pasujący do działań sił specjalnych. No, i pierwsza misja faktycznie pozwala nam uwierzyć, że Vanguard to będą takie trochę bękarty wojny Quentina Tarantino. Brutalne, bezpardonowe i czasem może nawet dowcipne, z fajną tajemnicą na dokładkę. Błyskawicznie okazuje się jednak, że nic z tego. Zamiast tego będzie głupio. Bo wyobraźcie sobie, że Vanguard to wcale nie jest gra o tajemniczym projekcie Phoenix, którego akta próbowała wykraść w pierwszej misji czaderska ekipa głównych bohaterów. Bo potem, gdy zostają oni pojmani przez Niemców, każdy zaczyna sobie wspominać walki z poprzednich lat na różnych frontach drugiej wojny światowej. Wspominki te są oczywiście okazją do cofnięcia się w czasie i wejścia w buty kolejnych żołnierzy, więc niby fajnie, bo niby mamy okazję postrzelać sobie do Niemców i w Normandii, i w Afryce Północnej, i w Stalingradzie, a do Japończyków na wyspach Pacyfiku. Sęk w tym, że te misje to niemal cała gra i nikt nawet nie zająka się w nich na temat projektu Phoenix. Tajemnica wraca dopiero w ostatniej misji, gdy, jestem pewien, każdy gracz dawno już o niej zapomni. Ale jeżeli nie zapomni, to nawet gorzej, bo no, okazuje się, że Nie ma żadnej tajemnicy w sumie. Projekt Phoenix to bowiem nic innego jak tutejsza wariacja na temat fikcyjnej Odessy, czyli organizacji, która rzekomo miała zapewniać nazistowskim dygnitarzom bezpieczne powojenne życie.
Argentina?
Even Antarctica.
Christ. These bastards have been plotting covert operations all over the world.
Znaczy, kurde, chyba tym jest Phoenix, ale tak serio to nie mam pewności, bo całość została wyjaśniona w paru zdaniach tuż przed napisami, razem z innymi tajnymi projektami, w tym jednym dotyczącym stworzenia niemieckiego uberżołnierza czy coś.
Project Ether. Reviving the dead.
A kurde, spoilery, sorry, no. I niby nawet lepiej, bo w końcu od takiej historycznej fikcji są Wolfensteiny, a nie Call of Duty, prawda? Niby tak, ale skoro gra poświęca całemu temu projektowi Phoenix tak mało czasu, to po co w ogóle ten wątek? Po co paskudzić grę o drugiej wojnie jakąś wyssaną z palca fikcją, skoro nawet nie ma się odwagi pociągnąć tego wątku dalej? Ale może chociaż czas antenowy niepoświęcony fikcji został przeznaczony na zbudowanie jakichś fajnych relacji między członkami oddziału? Otóż nie. Bo tych widzimy jako oddział tylko w pierwszej misji, ostatniej oraz w przerywnikach filmowych, a przez całą resztę gry kierujemy tylko jednym i jedynym członkiem ekipy w poświęconej mu wspominkowej misji z frontu. Serio, skoro gra i tak nie ma nic wspólnego z historią, to już lepiej było pokazać, jak cała ta ekipa przenosiła się z frontu na front i podczas kolejnych misji zacieśniała coraz silniejsze więzi. Wtedy byłby czas na prawdziwe emocje, ekscytację, gniew, śmiech i łzy. Oczywiście takie skakanie po całej Europie przez międzynarodowy oddział nie miałoby żadnego sensu, ale że i tak nic tu nie ma sensu, do czego oczywiście za chwileczkę przejdziemy, to akurat byłaby żadna różnica, przynajmniej dostalibyśmy jakąś spójną, angażującą historię. A tak, musimy wierzyć scenarzystom, że drużyna Artura to taka zgrana paczka, bo nie widzimy tego ani nie czujemy w najmniejszym stopniu. Zamiast jednej spójnej historii dostaliśmy więc kilka zupełnie ze sobą niezwiązanych. I niby mają one pokazać nam, w jak różny sposób wojna wpływała na różnych żołnierzy, ale w akcji albo nie wywołują one w nas żadnych emocji, albo ocierają się o śmieszność. Chyba najgorsza była pod tym względem misja w Afryce Północnej, która miała w założeniu naświetlić mało znaną historię trudnych relacji między żołnierzami australijskimi a brytyjskimi. Pomysł dobry, naprawdę dobry. No ale ograniczył się do ukazania jednego totalnie przerysowanego, karykaturalnego, bucowatego oficera brytyjskiego. Ot i cała historia. I jasne, bywają fajne wątki, bywają fajne sceny, zwłaszcza te, w których gra Dominic Monaghan.
You lied to me.
Bywają mocne momenty,
The nations will make sure I'm well taken care of.
ale to wszystko niestety zaledwie kropla w morzu pretensjonalnego kiczu. No dobra, ale czepiam się. Fabuła? A kogo to obchodzi? Przecież ostatecznie można w ogóle nie zwracać na nim uwagi, zająć się biciem Niemca. Prawda? Nieprawda. Bo uwaga, dokonałem obliczeń. Otóż zakładając, że przejście kampanii w Call of Duty Vanguard zajmuje średnio pięć godzin, a przynajmniej mnie zajęło tyle czasu, a wcale się jakoś specjalnie nie śpieszyłem i nawet zginąłem parę razy jak frajer, aż dwadzieścia cztery procent tego czasu to przerywniki filmowe i ekrany ładowania. siedemdziesiąt dwie minuty. Gdy Gdybym jednak chciał być złośliwy, a naprawdę uwierzcie mi, nie chcę już bardziej, to łącznie z wszystkimi nawet najkrótszymi przerywnikami w trakcie gry, robi się już z tego sto czternaście minut gapienia się w ekran, co oznacza trzydzieści osiem procent całego czasu, jaki spędzimy z grą. I serio nie czepiałbym się tych liczb, gdyby przynajmniej fabuła była dobra, ale ustaliliśmy już, że nie, że nie jest dobra, że jest zła i głupia. Tak więc mamy grę o biciu Niemca, w której nie mamy nawet możliwości pociągnąć za spust przez prawie jedną czwartą gry, i to przyjmując te korzystniejsze dla twórców wyliczenia. No, a tak naprawdę to strzelamy jeszcze rzadziej. Bo pamiętacie, że to gra o oddziałach specjalnych, więc oczywiście nie jedną, a aż dwie misje zaczynamy tu bez jakiejkolwiek broni, co wymusza na nas super cichy początek i unikanie przeciwników. Tak jest, dokładnie to chcę robić w shooterach o drugiej wojnie. Łazić bez broni. Do tego jest jeszcze antygameplayowa misja w samolocie, która tylko fajnie wygląda, ale tak naprawdę niemal przechodzi się sama, no bo oczywiście, że model lotu w strzelance nie mógł być ani troszkę wymagający. Więc to kolejnych około dziesięć minut gry, w których głównie patrzymy. Ile to już procent? Ktoś jeszcze liczy? Ale przejdźmy w końcu do gameplayu. I wiecie co? Tym razem zacznę od czegoś pozytywnego. Są tu dobre momenty. Takie, w których czujemy się niemal jak w klasycznych częściach, gdy wszystko było prostsze, gdy nie było prawie żadnej fabuły, a naszym głównym zajęciem faktycznie było bicie Niemca. Ba, ostatnie dwie misje miewają takich momentów naprawdę sporo i bicie Niemca jest w nich nawet jeszcze fajniejsze, bo bronie wyglądają i brzmią tu świetnie, no i naprawdę fajnie je czuć. Fajnych jest też kilka momentów pod koniec gry, gdy twórcy wpadli na pomysł, aby pobawić się narracją. I na przykład mamy nagle efektowne sceny takie jak ta, a do tego w locie wcielamy się w różnych członków naszej drużyny. I gdyby cała gra wyglądała w ten sposób, przynajmniej miałaby jakąś tożsamość. Ta, no ale to są momenty. Bo niestety przez resztę czasu struktura gry jest zupełnie popsuta. Moim pierwszym z wielu problemów jest to, że walki toczą się tu w większości na zbyt krótkim dystansie, a przeciwnicy dosłownie wyskakują nam przed lufę. Jak w jakimś Doomie, tylko że w Doomie o to właśnie chodzi. Jeszcze większym kłopotem jest jednak nagminne zatrzymywanie akcji w jednej lokacji, a potem przeciąganie jej w nieskończoność. Jakby nikomu nie chciało się robić większych plansz. Co chwilę więc utykamy na jakiejś arenie, na którą ciągle wjeżdżają coraz to nowe ciężarówki z Niemcami, a my dostajemy jakieś głupie zadania do wykonania. Pamiętacie jeszcze drugie Call of Duty, w którym formuła efekciarskich drugowojennych walk doprowadzona została do perfekcji? No wiecie, wymiana ognia na średnim dystansie, szturm na osłabioną pozycję przeciwników, walka na krótkim dystansie, zdobycie nowej pozycji i znowu wymiana ognia? Może i było to schematyczne, ale dawało poczucie postępu, przesuwania linii frontu, no i pozwalało ciągle strzelać do Niemców, a przecież o to chodzi w drugowojennych shooterach, co nie? A w połączeniu z krótkimi sekwencjami korytarzowymi i przerywnikami pokroju obrony punktu, strzelania ze snajperek czy jazdy czołgiem albo innym jeepem, dawało naprawdę fantastyczną mieszankę, która kipiała klimatem drugiej wojny. Nawet jeśli też nie była realistyczna. No ale wróćmy do Vanguard i do kolejnego problemu gry, czyli tego, że jest głupia. W sensie, jest tu naprawdę dużo, naprawdę głupich momentów. Jak ten, w którym jedną ręką podtrzymujemy rannego brata, a drugą rozwalamy kilkunastu uzbrojonych po zęby Niemców z pistoletu.
To głupie. Albo walka z bossem, w której nagle tracimy całą broń, więc musimy chować się przed niemieckim oficerem jak w jakimś Resident Evil i uderzać sztyletem nie jeden raz, a aż trzy razy, bo po pierwszych dwóch uderzeniach włącza się jakaś cutscenka, w której ten, nie wiem, odrzuca nas, ale zamiast od razu nas zabić, wraca do czajenia się po okolicy, żebyśmy znowu musieli zakraść się za jego plecy? To głupie. Albo gdy pojawiają się znienawidzeni przeze mnie w grach o drugiej wojnie uber żołnierze, którzy wytrzymują nawet kilka strzałów w głowę, rzucają wokół siebie granaty dymne i znikają jak ninja. To głupie, ale przynajmniej przez całą grę ma miejsce tylko dwa razy. Albo uber psy zabijające nas jednym kłapnięciem dzioba, podczas gdy żeby zginąć od postrzału, trzeba przyjąć na klatę cały magazynek. To też jest głupie. Albo gdy znikąd przylatuje niemiecki samolot i gra każe nam go zestrzelić z tego, co akurat trzymamy w łapie.
Hit that donkey now while he's still searching for us!
Boże, jakie to jest głupie!
Oh, well, that buggered him!
W końcu głupie są boty. I jasne, nie oczekuję od liniowego, kinowego shootera, żeby boty były jakoś niesamowicie sprytne, ale coraz ciężej jest tłumaczyć ich kompletne skretynienie tym, że gra jest liniowa. To była kiepska wymówka nawet w dwa tysiące trzecim roku, gdy wychodziło pierwsze Call of Duty, a mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i w Vanguard boty zdają się być nawet jeszcze głupsze. Serio, tutaj przeciwnicy po prostu stoją często w miejscu i się gapią. Czasem nawet gapią się na nas i, i nic. I to niezależnie od poziomu trudności, bo ten wpływa wyłącznie na to, ile otrzymujemy obrażeń. I właśnie tak się gra w Call of Duty Vanguard. Bez większych emocji, bez większego sensu i nawet nie za często, bo stanowczo za długo gapimy się tutaj w ekran. To co ja to jeszcze miałem? A, ta swastyka. Do czego to doszło, że za każdym razem, gdy ma być wydana gra tocząca się podczas drugiej wojny światowej, wszyscy zastanawiają się ciężko, czy będzie w niej swastyka. Nikt nie myśli o tym, czy będzie można w niej zabijać ludzi, czyli, no wiecie, robić najgorszą rzecz, jakiej w ogóle może dopuścić się człowiek. Czy będą w niej stosy martwych ciał, albo czy pojawi się w niej jakiś inny złowrogi symbol kojarzony ze śmiercią. Nie, wszyscy zastanawiają się, czy będzie swastyka, no bo ta w jakiś przedziwny sposób stała się w ostatnich latach najstraszniejszą rzeczą na świecie, nawet jeżeli ukazana jest w całkowicie uzasadnionym historycznie kontekście. No więc uwaga! W Vanguard swastyka jest. Dokładnie w trzech miejscach. Na podłużnych flagach Rzeszy, zazwyczaj wiszących na elewacjach budynków. Na przepaskach es es-manów i na czołgach Afrika Korps w podejrzanie dużych ilościach. Serio, co jest z tymi flagami na czołgach? Tak, widzę, że są niemieckie, widzę to! I generalnie fajnie, że swastyki są, doceniam. Ale czemu do licha w każdym innym miejscu, w którym także powinna się znajdować swastyka, znowu widzimy żelazny krzyż? Serio, naziści to byli maniacy i wstawiali swastykę wszędzie, gdzie tylko się dało. Na samych tylko mundurach żołnierzy Wehrmachtu były zawsze co najmniej trzy swastyki. A już mundury es es-manów były swastykami niemal wytapetowane. Więc oczywiście w Vanguard mamy w tych miejscach albo żelazny krzyż, albo zupełnie nic. Nie boimy się prawdy historycznej, J P fałszowanie historii na sto procent! Znaczy, w sumie to na trzydzieści procent, bo trochę się jednak cykamy. Cud, że w grze pojawił się portret wąsacza, choć oczywiście tylko jeden i na momencik. No i jasne, że Stalinów wszędzie jak mrówków. Wiadomo, Stalin dobry wujaszek. Szkoda, że Ludobójca. A właśnie, uważam, że nagminne usuwanie swastyk z mundurów żołnierzy Wehrmachtu, bo przecież to był tylko Wehrmacht, a nie S S, to naprawdę perfidny rodzaj zakłamywania historii. Halo, budzimy się, mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mit o białym spoko Wehrmachcie został obalony już dawno temu. To też była zbrodnicza organizacja. A czepiam się, bo uważam, że druga wojna światowa to okres w historii ludzkości, który powinien być przedstawiany szczególnie skrupulatnie. Więc jeżeli tylko nie stoi to w totalnej sprzeczności z charakterem utworu, nawet w grach najważniejsze kwestie powinny być pokazane tak, by nikt nigdy nie zapomniał, dlaczego te wszystkie okropieństwa w ogóle miały miejsce. Odpowiedzialnością nas wszystkich jest, żeby ta niedawna przecież historia nigdy się nie powtórzyła, a każde zacieranie czy zakłamywanie najważniejszych faktów długofalowo będzie to tylko utrudniać. Ale oczywiście Vanguard ma też na sumieniu mniejsze grzeszki. I serio, ani nie jestem wielkim fanem militariów, ani nie uważam, by pewne pomyłki związane z uzbrojeniem były jakimś wielkim problemem, w końcu było tego podczas drugiej wojny mnóstwo, ale nawet taki ignorant jak ja, gdy widzi karabin Volkssturmu w Afryce Północnej w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, czy japoński pistolet maszynowy typ sto w Berlinie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, mam ochotę walnąć fikoła. Ej, a też wkurza was, jak w grach wojennych bohaterowie mają zamiast mundurów jakieś czaderskie wdzianka, oczywiście po to, żeby się wyróżniać i świetnie wyglądać na materiałach promocyjnych? No i rzeczywiście wyglądają czadersko. Tylko na miejscu choćby tego ziomeczka w stylowej skórzanej kurtawie, pozbawionej jakichkolwiek wojskowych oznaczeń, dwa razy bym się zastanowił, czy chcę sznupać za liniami wroga, bo wiecie, zgodnie z prawem międzynarodowym w sytuacji, gdy członek sił zbrojnych zbiera lub usiłuje zbierać informacje na terytorium znajdującym się we władaniu strony przeciwnej, nie nosząc umundurowania swoich sił zbrojnych, zostanie uznany za szpiega. A szpiegom nie przysługuje status jeńca wojennego, co w praktyce może oznaczać natychmiastową egzekucję. Ta, głupia sprawa. Podsumowując temat kampanii singlowej w Call of Duty Vanguard. Co jest? Serio, co jest z tymi grami o drugiej wojnie? Czemu od tak dawna nie było gry, w której po prostu możemy wejść w buty żołnierza i wziąć udział w wiarygodnie wyglądającej bitwie z epoki? Bez tanich, efekciarskich scen co kilka minut, bez cudacznej fabuły i bez moralizowania. Druga wojna już i tak była piekłem, więc wcale nie trzeba dodawać jej na siłę dramatyzmu. Z kolei zrobienie z niej cool historii rzadko kiedy nie wypada niezręcznie. Czemu każda nowa gra o drugiej wojnie musi być kiczowatym, teledyskowatym tworem? Poważnie, czy twórcy gier nie widzieli Szeregowca Ryana albo Kompanii Braci? Albo po prostu ja jestem starym dziadem. W każdym razie Call of Duty Vanguard. Ależ ta gra jest głupia. Chociaż na szczęście nie w całości, bo pozostałe tryby są już zdecydowanie lepsze. O multiplayerze nie będę mówił za wiele, bo poświęciłem mu cały film przy okazji bety. Najważniejsze jest to, że to po prostu stary, dobry kod po sieci. Jest więc szybko, jest trudno, ale i szalenie przyjemnie, bo jak to w kodach strzela się tu świetnie i to niezależnie od broni. Pojawiło się i parę mniejszych, ale sympatycznych nowości, jak strzelanie na oślep za osłon, jest i zupełnie nowy tryb, Patrol, czyli wariant dominacji z poruszającym się po mapie punktem. I dla mnie osobiście to najfajniejsze nowum, bo przy Patrolu bawię się fantastycznie, w przeciwieństwie do innego nowego trybu, czyli Wzgórza Mistrzów, będącego czymś na kształt dziwnej wariacji na temat Battle Royale? No, nie moje klimaty. Multiplayer to także aż siedemnaście map, mnóstwo gratów do odblokowania, za zdobywane po każdym meczu punkty i standardowe dla serii killstreaki. Dla mnie jedna z najfajniejszych opcji w multi to zaawansowany filtr, pozwalający nie tylko dobierać nas do wybranych ulubionych trybów, w moim przypadku to dominacja i właśnie patrol, ale też wybierać odpowiadające nam tempo zabawy. Ja jako stary dziadek i weteran Enemy Territory gram oczywiście wyłącznie w trybie taktycznym, czyli sześciu na sześciu graczy, a do tego w trybie hardcore, bo jest ciekawiej. Swoją drogą, jako wieloletni pecetowiec, nigdy bym nie podejrzewał, że będzie mi się dobrze strzelać w dynamicznej strzelance sieciowej na padzie. No a w Vanguard strzela mi się najlepiej ze wszystkich shooterów na konsolę, tak w ogóle, i nie wiem, czy to bardziej zasługa precyzji DualSense'a, czy umiejętności twórców, no ale jedno jest pewne. Stałem się konsolowcem. Mówiąc krótko, starzy fani Call of Duty odnajdą w Vanguard jeszcze więcej tego, co kochają od lat i chyba tylko zatwardziali fani militariów mogą mieć problem z tym, że także w multi dostępne są takie nowinki techniczne jak kolimatory czy tłumiki. Choć mnie akurat w multiplayerze nie przeszkadza to ani odrobinę, no bo to w końcu multi i dzięki temu mamy co odblokowywać na przestrzeni wielu godzin gry. Jeżeli chodzi o tryb zombie, to z tego co widzę budzi on pośród graczy mieszane uczucia, choć dla mnie akurat jest strzałem w dziesiątkę. Treyarch bowiem po raz pierwszy tak dalece odszedł od utartej przez lata skądinąd udanej, ale jak dla mnie nieco zbyt zagmatwanej formuły. W nowe zombie można więc skoczyć z biegu, mają one znacznie szybsze tempo i od pierwszych chwil wiadomo, co mamy w nich robić. Czyli no głównie zabijać zombiaki, rzecz jasna, ale dla odmiany nie bunkrując się przed nimi i odblokowując powoli kolejne części ogromnych lokacji, a więcej biegając, no i robiąc inne rzeczy. W części misji musimy na przykład przemieszczać się w ruchomej strefie, za której granicami błyskawicznie tracimy życie i skąd oczywiście biegnie na nas chmara nieumarłych. W innej szukamy na mapie runicznych kryształów, a jeszcze w innych po prostu dużo strzelamy do zombiaków. Całość jest bardziej dynamiczna, także dzięki jakby szybszym zombiakom występującym na dodatek w różnych wariantach, w tym wybuchowym czy wytankowanym. Po każdej misji mamy możliwość ulepszania wyposażenia oraz odblokowania nowych umiejętności, no i z każdą chwilą rośnie poziom trudności. O ile więc na początku zombiaki nie stanowią żadnego wyzwania, o tyle już po pół godzinie przeżycie wymaga ścisłej współpracy wszystkich członków drużyny. Co ciekawe, tym razem tryb nie otrzymał dedykowanych sobie map, bo zabawa toczy się w lokacjach znanych z kampanii singlowej, ale że te zyskały zombie otoczkę, bynajmniej nie uważam tego za wadę. Podsumowując, nowe zombie to doświadczenie wyjątkowo przystępne, co z pewnością ucieszy nowych graczy, ale myślę, że może być powiewem świeżości także dla starych fanów. Dla niektórych, bo dla innych liczba zmian z pewnością będzie nie do przyjęcia. Największą wadą tego trybu jest to, że można go stosunkowo szybko ukończyć, choć na szczęście decyzja o tym, kiedy to nastąpi, należy do nas. Nie no, ale to, że w trybie zombie nie ma swastyk, to akurat ma sens, no bo w końcu zombie mogłyby się poczuć urażone. Więc takie właśnie jest Call of Duty Vanguard. To jak zawsze trzy gry, z których jednak tym razem, no niestety tylko dwie są faktycznie udane. No a trzecia, trzecia jest niesamowicie i absurdalnie wręcz. No, to dajcie znać, jak wam się podobał ten materiał, czy też uważacie, że kampania w Vanguardzie jest głupia, a może to ten film jest głupi, no i grajowy. O Boże, ale ten typ jest głupi, no nie mogę. Chwila, to ja. Ale jeżeli jednak film wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Będzie mi szalenie miło. No i cóż, trzymajcie się!